Czy pamiętasz swoje marzenia z dzieciństwa? Pierwsza szkoła, pierwsza praca, pierwsze podróże i ten dreszczyk emocji przed nieznanym? Czy twoim celem było zwiedzanie świata? Weź udział w odlotowym programie stażowym i doświadcz magii lotnictwa. Poznaj obszary funkcjonowania linii lotniczej. Z nami sięgniesz chmur. Dołącz do odlotowego teamu i rozwiń skrzydła w obszarach ecommerce, sprzedaży lub revenuemanagement. Poczuj magię wirtualnego świata w biurze ecommerce. Dowiedz się, jak tworzyć serwisy internetowe oraz aplikacje mobilne. Weź udział w kampaniach direct marketingowych i sprzedażowych. Jeśli wolisz współpracę z klientami biznesowymi, dołącz do biura sprzedaży i wspieraj LOT na zagranicznych rynkach. Negocjuj umowy handlowe, zarządzaj strategiami sprzedażowymi, osiągaj z nami jak najlepsze wyniki finansowe. Dla ekspertów od analiz biznesowych mamy biuro Revenue Management. Tutaj będziesz zarządzać przychodem linii lotniczej, ustalać ceny biletów i prognozy popytu. W naszej pracy wykorzystujemy nowoczesne technologie, współpracujemy z międzynarodowymi firmami i rozwijamy umiejętności językowe. Zawsze wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszych pasażerów. To pozwala nam z sukcesem realizować misję globalnego przewoźnika lotniczego. Zapraszamy na pokład.